Automarket Kielecka jeden zaprasza na badania pojazdów do trzech i pół tony, bieżące naprawy, wymiany olejów, filtrów, wulkanizację. To też punkt odbioru zamówień dokonanych na oponeo kropka p l. Serwis klimatyzacji, kompleksowe mycie pojazdów i czyszczenie ich wnętrz. Na miejscu zakupisz kosmetyki do detailingu znanych marek. Funkcjonuje tam też wypożyczalnia bagażników dachowych.
Pierwsze informacje o planach na utworzenie żłobka w Fałkowie pojawiły się już na samym początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Miało to związek z powstaniem nowoczesnego przedszkola przy lokalnej szkole podstawowej. Punkt dziennej opieki już powstał, a wiosną oficjalnie rozpocznie pracę.
Nie tak dawno, bo dosłownie w tamtym tygodniu, w czwartek został, że tak powiem, zorganizowany odbiór już techniczny szkoły, która, części szkoły, która zostaje przeznaczona pod kątem, prawda, żłobkowym. No pięknie, prawda, firma wykonała tą adaptację tych pomieszczeń. Mamy łączność teraz, połączenie z, też z kuchnią, prawda, z przedszkolem.
Przypomnijmy, że żłobek powstał w pomieszczeniach po dawnej stołówce, kuchni i sali komputerowej, które niegdyś służyły szkole. Teraz zostały one zaadaptowane na potrzeby punktu dziennej opieki dla najmłodszych.
Będzie tutaj zorganizowanych szesnaście miejsc żłobkowych. Myślę, że, że na początek zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. Jeśli będzie zainteresowanie większe, to jeszcze kolejne, prawda, pomieszczenia będziemy pod tym kątem adoptować.
Obecnie trwa doposażanie placówki w sprzęt i meble. Częściowo jest już ona gotowa do użytku, ale samorząd będzie chciał drogą przetargu nabyć więcej elementów wyposażenia. Żłobek w Fałkowie ma zostać oficjalnie otwarty drugiego czerwca, czyli w poniedziałek po Dniu Dziecka. W kwietniu lub maju powinien ruszyć nabór na szesnaście miejsc żłobkowych w tym punkcie. Adaptacja pomieszczeń wraz z doposażeniem kosztowały łącznie ponad milion złotych. Większość środków pochodzi z dofinansowania rządowego w ramach programu Maluch Plus, natomiast wkład samorządu to około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. W razie wysokiego zapotrzebowania na takie miejsca na terenie gminy Fałków władze będą się starać utworzyć kolejny żłobek w Czermnie.